Dzień dobry, moi kochani. Już mam przygotowaną deskę. Mam przygotowany nóż. I dzisiaj będziemy przygotowywać mięso na jutro na barbecue. Typowo australijskie danie, czyli to, co oni kochają, barbecue. Co ja tu w ogóle mam? Zobaczcie, ile mięsa. Ale będę miała trochę gości. Będę miała trochę gości, więc przygotujemy karczek na barbecue, pałki z kurczaka, udzia, podudzia z kurczaka, podudzia z kurczaka. No i oczywiście nie może zabraknąć bekonu. Bekonu mam dwie paczki, bo jest taki duży, więc to dzisiaj przyprawimy. Ja robię również to w bardzo prosty sposób. Teraz to wszystko umyję i dopiero wtedy będziemy przyprawiać. I tak właśnie przesuszymy i będziemy peklować. Tu mam miód, pieprz, majeranek, paprykę wędzoną, sypki garlic, czyli czosnek, onion w listkach, czyli cebulka i do niektórych, chyba dam do bekonu chili flakes, czyli płatki chili. Dobra, obsuszymy to wszystko. O, i już możemy powolutku peklować. A jeszcze soli zapomniałam. Solimy. Ona do jutra fajnie, fajnie się to przegryzie. Bekon lubię tak naprawdę najprościej, dlatego że tu jest ten tłuszczyk. On potem się wypiecze. Dlatego bierzemy czarny pieprz.
Nie może zabraknąć czosnku, bo czosnek jest głównym takim składnikiem, który daje super zapach tej potrawie. Na barbecue, czyli na grillu, smakuje to idealnie. No i teraz będę wkładała do pojemnika. Do pojemnika już jak to jest przyprawione. O, potem będziemy przyprawiać już w pojemniku. Czekajcie. O, jeszcze mi tu jeden wejdzie. To ubijemy. A, wiem, że zapomniałam. Dobra, jeszcze mieliśmy dać, jeszcze dajemy do tego płatki chili. Płatki chili. I powtarzamy w pojemniku tą samą czynność. I tak wygląda mój zapeklowany bekon. Na noc do lodówki. Jutro po południu będziemy robić barbecue. Tu jeszcze mamy dwa sosy, które Wam pokażę, ale teraz zrobimy karczek. Karczek. Fajny kawałek mięsa. Szukam noża. O, tu jest. Dobra, no to kroimy. No i z takiego kawałka wyszło mi tyle właśnie mięsa. No i teraz co będziemy tutaj robić? Tu oczywiście jest to umyte, już ładnie obsechło. Rozłożymy teraz kawałeczki, będziemy przyprawiać, żeby się do jutra ładnie przegryzło. Ok, takie małe kawałki tutaj mi zostały. O, no jest cała tata, więc teraz wytrę tylko ręce i już będziemy. I jak przyprawiam karczek? Karczek również przyprawiam Do karczku zamiast soli dodaję wegetę, dlatego że karczek ma taki trochę inny smak. Ja tam wszystko robię na oko, więc jak sami zobaczcie. Widzicie? Troszeczkę wegety z dwóch stron i to wystarczy. Do tego dodaję pieprz mielony, ziołowy. Ziołowy. Ma naprawdę przepyszny smak. I tak też posypiemy po każdym kawałeczku. Ja mówię, tutaj nie ma nic, co chodzi o kilogramy, o waga jaka musi być. Nie, kochani, na oko, ja to wszystko robię na oko. No i oczywiście czosnek jest bardzo ważnym aspektem w mięsie wieprzowym, przynajmniej w moim mniemaniu. Ale tutaj dodaję majeranek. Do każdej karkówki dodaję majeranek. I co tu jeszcze możemy dać? Może, aha, i jeszcze daję, do majeranku daję troszeczkę wędzonej papryki. Wędzona papryka też daje taki fajny posmak. Tak. Teraz otwieramy i posypujemy wędzoną papryką. Z dwóch stron aromat jest bardzo dobry. Nie ma nic skomplikowanego. Nic, co mogłabym również troszeczkę rozrobić miodu i zrobić to na słodko, ale stwierdziłam, że kurczak będzie w teriyaki sos, ale jest to, teriyaki sos jest na bazie czosnku i imbiru. Bardzo dobrze dodaje się właśnie do warzyw, do kurczaka, nie do wieprzowiny, więc ten sos użyjemy do kurczaka. Są takie małe. I powtarzamy cały proces, czyli używamy wegetę, czyli co to jest wegeta? To jest taki kucharek w Polsce, tak chyba to samo. To są mielone warzywa. No, proces jest dokładnie taki sam, jak robiliśmy w pierwszej warstwie. Nie dodaję czarnego pieprzu. <clears throat> Dodajemy czosnek. Czosnek musi być wszędzie. Dodajemy majeranek. Na tą drugą warstwę dodaję też również cebulkę. Płatki cebulki. One też tak przejdą fajnie smakiem. I na samym końcu wędzona papryka.
Również taki karczek, jak robię w piekarniku, dokładnie tak samo go marynuję, dlatego że ma kolejność jest też dowolna. To nie jest tak, że musicie akurat zrobić w tej samej kolejności co ja. Nie, nie musicie. Możecie sobie zamiast majeranku dodać innych ziół na przykład. Możecie dać koperek, możecie dać, nie wiem, słodką paprykę. Ja mam wędzoną w tym przypadku, ale czasami też używam słodkiej papryki, więc słuchajcie, i karkówka już jest przyrządzona w bardzo prosty sposób, bez żadnego wysiłku. Jak wiecie, ja nie lubię się męczyć w kuchni. Dla mnie kuchnia i jedzenie jest przyjemnością, ale nie, że poświęcam temu cały Boży dzień. Podudzia z kurczaka zrobimy w teriyaki sos. Możecie użyć do udek, możecie użyć do filetów z kurczaka. Naprawdę bardzo dobra marynata. Lubię też sataj, ale dlatego, że jeden z gości jest uczulony na orzeszki ziemne, bo tam są orzeszki ziemne, <clears throat> więc nie robię, żeby nie było jakiejś sytuacji alergicznej. Marynata bardzo fajnie pachnie. Bardzo przyjemne w smaku. Mięso napeklowane. Owiniemy, owrapujemy. Drugie. Drugie zrobimy, udka zrobimy, podudzia zrobimy w sweet chili, czyli w słodkim chili. Do kurczaka również nadaje się idealnie sweet chili sauce. Tak jak mówiłam, nie przepadam za zbyt ostrymi smakami, natomiast sweet chili sauce daje taką, dlatego że to jest mięso z kością, jest też skóra, więc przejdzie tą słodyczą. Lejemy, wylewamy na kurczaka. Proste, 3 minuty. Teraz przemieszamy. Ten sos się tam wgryzł nam te udka. Potrzebujemy folię, żeby to wszystko owinąć i wsadzić do lodówki.
I do jutra w lodówce będą stały, przegryzą się, a gdzieś koło godziny popołudniowych będziemy piekli właśnie na grillu te potrawy. Zobaczycie jutro. Dziękuję za oglądanie na tą chwilę i zapraszam Was do kontynuacji grilla w dniu jutrzejszym.
Deszczyk napada.
Już możemy wziąć.
No to weź już. Ale bekon jeszcze nie.